Halo, halo, witam was bardzo wszystkich serdecznie w odcinku na giveawaya. Moi mili, moi drodzy, wybiło mi 500 subskrypcji. Dziękuję wam bardzo za to serdecznie. Jest to niesamowicie ogromna liczba. Nawet nie spodziewajcie się, jak jestem wam wdzięczny za to. No, gdyby nie wy, to oczywiście nie byłoby tego wszystkiego. I dlatego dzisiaj chciałbym was zaprosić na giveaway na 25 euro. Jest to skin do Counter-Strike Global Offensive, SSG Blood the Water Minimal Wear. No, jest to ten skin do Scouta, tak, w wysokości 25 euro. Jest to czerwony skin. I co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w tym oto konkursie giveawayu? Musicie polajkować filmik, subskrybować mnie, mieć zlajkowanego Facebooka i w komentarzu napisać, wkleić swój trade link. Trade link do profilu publiczny, trade link do konta CSGO, tak? 10 września na streamie wylosuję osobę, która po prostu wygra tego oto pięknego skaucika. Jest on naprawdę mega. Dlatego, no co tu więcej dodawać? No nic, bierzcie się po prostu, lajkujcie, subskrybujcie. Pamiętajcie, musicie zlajkować, subskrybować i lajkować Facebooka. To są tylko wymagania. No i w komentarzu oczywiście trade link. I to wszystko. No i co? Nic, tylko życzę wam powodzenia, moi mili, i obyśmy się spotkali za kolejnych 500 subskrypcji na kolejnym giveawayu. Może coś większego, może jakaś kosa? No tak, no tak. Dlatego do usłyszenia, do zobaczenia na live'ach, na różnych innych pierdołach moich. No co? Powodzonka, moi mili, powodzonka. Bye bye.